Zbliża się ta wiekopomna chwila. Hej, cześć, siemanko, witam was moi mili widzowie. Ja jestem REXI Loading, a to jest kolejny odcinek, kolejny gameplay z Minecrafta. I troszeczkę sobie grałem, tak nie nagrywając, i sobie zdesignowałem mój domek. To jest jakże bogata skrzynia. Faremkę to tam dokończyłem trochę. Nie, to już było w poprzednim odcinku. Nie pamiętam, ale dobra. Dorobiłem te schody, drzwi i ogólnie swag. Dorobiłem ten stolik. I tak, teraz takie małe informacje, ponieważ jeden z graczy, <clears throat> jeden z youtuberów pytał się mnie, czy, albo dał mi taką radę, żeby zainstalować sobie shadery. I ja też myślałem trochę nad tym, ale tak z kolei to ja nie mam, tak mówiłem już w poprzednich odcinkach, że nie mam jakiegoś tam mega super domku. <gasps> Fuck, jeszcze raz. <clears throat> Ja już wam w poprzednich odcinkach mówiłem, że nie mam jakiegoś mega super komputera i byłyby straszne zacinki, a nie chciałbym nagrywać z wysokością 10 FPS-ów, no to też troszeczkę wpływa na komfort gry, takie lagi. No to shaderów nie będzie. Kiedyś tam, ale to w ogóle jakiś... Nie, ja ogólnie mam dziwny komputer, bo kiedyś jak miałem shadery, to właśnie grałem z tym widzem, youtuberem, widzem, <clears throat> nieważne. To grałem z nim i na takim naszym serwerze, gdzie były takie mega epickie budowle, to graliśmy, to miałem tam bardzo dużo FPS-ów nawet przy shaderach, a tak to normalnie to jak byłem na singlu, to teraz od razu lagi były, nie dało się nic zrobić i w ogóle masakra. W dzisiejszym odcinku chciałem skończyć w końcu mój sufit, tak samo jak przy farmie, więc no, ja pozbieram surowcy i widzimy się po krótkim cięciu. Dobra, już jestem po tej niezwykle krótkiej przerwie. Mam wszystkie potrzebne nam materiały do wykonania tego sufitu, tak. Mało, co tak mało drewna? Spoko. Nie, no dobra, nieważne. I tak, wystarczy mi idealnie tyle. Tutaj w tym pokoju zrobimy już sufit z kamiennej cegły. Czy nie? Nie robić. A nie robię. Nie, nadal nie mogę zrozumieć, dlaczego tak mało wyszło mi tych desek. No coś mi się zepsuło znowu. Chyba raczej nie. Gdzie ich zepsucia? Na moim komputerze. <laughs> Ach, przepraszam, mam katarek malutki. Musicie mi to wybaczyć. Okej. Teraz to sobie możemy tutaj postawić. 3, 4, 5, 6. Nie. To jest łóżeczko. Okej. Chodźmy, może przejdziemy się do niczego się nie będziemy przychodzić, tylko pójdziemy. Gdzie jest węgiel? Gdzie jest węgiel? Gdzie jest węgiel? Nie ma węgla. Gdzie to nie ma węgla? O, jest węgiel. No. Przejdziemy się pod drewienko już tak szybciutko. A w ogóle... O, dobra, mam sadzonkę. Ham, ham. Trzeba jeszcze zobaczyć, czy... Nope. Ale tutaj jest dużo. Uff, ta ilość. Dobra. Tutaj sobie posadzimy. I Geronimo! Okej, jeszcze żyjemy. To nie jest tak źle. Creeper. Hello, ladies. Czekaj chwilkę. Dobra, mogę cię już bić. Chodź. Chodź tu do mnie. A w myślach chodź tu do mnie, poczuj się swobodnie, przy mnie bądź, a przy mnie bądź, yeah. Ty, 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 ty. Okej, zetniemy to drewno, drzewno. Okej, idziemy do następnego. I'm coming. Dum, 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 dum. Czyżby? <gasps> It's a fire god down now. Coś tam, coś tam, now, now. Hachła. O, sadzonki. Powiedz, wyrzuciłeś jakąś sadzonkę? Nope. Dlaczego? Stefciu, uratowałeś mi życie.
Szkoda, że umierasz. Bo cię ściąłem. Łach, łach. Dobra ci tak, nie giniesz. Możesz zginąć marnie. Auć, auć, auć. Dobra. Tam jest dużo drzew, widzę. Tutaj też jest. Dobra, to raz, dwa i będzie good. Good, good, good. No to teraz ja się wyciszę. Znaczy, no, w sensie, że przestanę mówić i w sumie może popatrzeć, jak niezwykle ścinam drzewo. Nie żartowałem, nigdy się nie wyciszę. To bym gadał 24 na godzinę. Ciekawe, czy dałoby się coś takiego <laughs> całodniowego. What the fuck. Ej, co to jest? Aha, spoko. Zaraz tam pójdziemy. Najpierw jest taka. No w ogóle nie wiem, czy zauważyliście, ale mam polską czcionkę. A tak dla odmiany, bo <clears throat> dawno jej nie używałem, a chciałem, już nawet nie pamiętam, jak brzmi Minecraft po polsku. Grzybki, trzeba ścinać grzybki. Tu jest jeszcze więcej grzybków. O, lecimy tu. Let's no funny, let's get 8, jeszcze jeden muchomorek, o tutaj. Dobra, jeszcze tylko dwa muchomorki. It's no funny, let's dance now. Dobra, wszystkie trzeba ściąć, żeby było już na zapas. I dwa jeszcze tylko te grzybełki. Padiny. I dwa. Okej. Co to jest? Pewnie jakieś super mega nowe przejście do nowego biomu. Wow. O, jaka fajna jaskinia. Wszechstronna. Ale z zombiem w środku. Tutaj do mnie idzie. No siemka. Byłaby szkoda, gdybym cię zabił. Aha, spoko. Oj, czemu słyszę drugiego? U. Boję się. O Jezus Maria, ile ich tu jest. Nie, stąd idę. Nie chcę zginąć. A bynajmniej ja. Dobra, zniszczymy więc to drzewko i możemy wracać do naszego super mega hardkorowego domku. Żeby ukończyć sufit w pokoju i w farmie. Dobra, 25 drewna wystarczy w zupełności. Więc let's go to the home.
A nie, to 1.7.4 jest, myślałem, bo tak... Nie. Myślałem, że tak... Myślałem, że czy mam shadery, ale... Nie. O, świerkowe. Ojko, trzeba będzie troszeczkę się wybrać na zwiedzanie. Tutaj widzę, bardzo fajne tereny nam się trafiły. Tam lawa jeszcze. Uuu. No ciekawie, ciekawie, nie powiem. Jeszcze trzeba tylko poszukać jakiegoś węgla, nie, nie. A znaczy takiego węgla, który jest na powierzchni, żeby tam gdzieś do jakichś czarnych zakątków Minecrafta nie wchodzić. Bo kto wie, jak to się skończy. Do tego czegoś. O. A to jest... Nie, nie, nie. Nie warto ryzykować, naprawdę nie warto. To jest kosztem drugiego poziomu, więc... Nigdy. O. A, i teraz jeszcze tak wam coś pokażę. Ale chyba wam to się raczej... Znaczy, was to nie będzie za bardzo interesować, ale i tak wam to pokażę. Teraz. Okej, tutaj. Znaczy, nie, to nie to. To jest zwykły węgiel, to chyba każdy widział węgiel w Minecrafcie. W Minecrafcie. Chodzi mi, że tutaj będziemy mieć kopalnię. Gdzie tu jest? Tu, o, jest tutaj. To będzie nasza super, mega współczesna kopalnia. Super, mega nowa. Czyż nie jest piękna? Też tak myślę. Dobra. Wracając do naszego domku. Zasadźmy sobie drzewka. Dobra. Jest good. Good, good, good. Czy nam się już mięsko przepaliło? Och, przepaliło się. Okej, więc mam sobie przerobię troszeczkę tego na 24. Teraz to zakleimy. Teraz tutaj zrobimy sufit z cobblestone, czyli bruku. <laughs> Właśnie między innymi dla takiego powodu sobie zmieniłem czcionkę. Mam masakra, przepraszam za katar, naprawdę. Czemu to tak wolno rośnie? Ech.
Ok, już prawie skończyłem. Czyż nie jest pięknie? No pewnie, że jest. I przy okazji zrobiłem troszeczkę bruku. A dirtem zajmiemy się, jak już skończę z kamieniem. Okej, tutaj jest, tutaj, okej. Oj, nie, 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 nicht. Okej. Tak patrzę sobie, jakichś grządek nie depczę, ale chyba raczej nie. Są porządne. Nie, dobra. Nie mam się o co martwić. Teraz się przyda łopata. Who's the łopata? Du, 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 du. Who like a łopata? Du, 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 du. Who like a łopata? Du, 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 du. Who like a łopata? Du, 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 du. Okej. Teraz tylko tak szybciutko zlepić, żeby nam potworki nie weszły, bo się już robi ciemno. I będzie wtedy nieciekawie. Nope. Nope. Okej.
Nie. No nie, nie, nie. Ja nie mogę. O, w katar. Jeden. Skończyłem. Ja nie mogę, nie wierzę. Teraz taki creeper to wszystko rozwala. On mi się wkurzył. Dobra. Prześpimy się jeszcze tam troszeczkę to na górze zrobimy, przykryjemy ziemią, żeby tak z góry nie wyglądało, że coś się jest. Bo, ale to nie jest oczywiście serwer, nie? Gracz Loading właśnie zdobył osiągnięcie zdobywanie drewna, wiedziałem. Dobra, to chodźmy na dworeł. Trzeba ostrożnie. Tutaj nikogo nie ma. Wow. I drzewko. Okej, tutaj jest to coś. Więc trzeba to zakopać. O, w ten sposób. Czyż nie jest pięknie? Au. Okej, tutaj i gotowe. Okej, więc ja się już powoli będę z wami żegnał. Tylko jeszcze zrobimy drzwi do naszej super, mega nowoczesnej farmy. I będzie gotowe wszystko, jak należy. Nie, nie to. Dobra, zaraz wracam. Krótkie cięcie i widzimy się pod kopalnią. Zbliża się ta wiekopomna chwila. Chwila, która będzie w sercach każdych ludzi. Chwila otwarcia kopalni. Drodzy Państwo i Panowie, ja, REXI Loading, osobiście ogłaszam, iż kopalnia ta zostanie otwarta w dniu 16 marca 2014 roku. Proszę Państwa, kopalnia została otwarta.
Yeah.
No. Dobra, ludzie, to byłoby na tyle w dzisiejszym odcinku. Ja mam nadzieję, że to się spodobało. Możecie go ocenić, skomentować. I co? Widzimy się w następnym odcinku. Ach, nie zapomnijcie odwiedzić mojego fanpage na Facebooku. No, to ja się z wami żegnam. Trzymajcie się i pa pa.